Czy udało jej się podejrzeć to, co robiła Ariane i jak ocenia jej występ dzisiaj tutaj, w jakiej jest formie i jak widzi swoje szanse w tej sytuacji?
Tuviste la oportunidad de ver hoy a Ariane y el entrenamiento de Ariane y lo que piensa sobre ella como luchadora y cómo ve las posibilidades, las chances en la lucha.
Y la veo muy bien, le veo que es una peleadora muy técnica, buena striker. También vi que llevó luchas al piso, pero como dije en la entrevista anterior, todos tenemos nuestros puntos débiles y nuestros errores y bueno, trabajar sobre el error de ella también. Y trabajé mucho en piso, entrené bastante para esta lucha y estoy convencida que voy a dar una buena guerra.
Mówi, że widziała Ariana, oczywiście nie tylko dzisiaj, już też wcześniej ma świadomość, jaka to jest zawodniczka, że jest świetna w stójce, ale też zauważyła w poprzednich walkach, że kiedy do parteru schodzi walka, to Ariane daje sobie radę. Natomiast tak jak powiedziała w wypowiedzi zaraz tu po treningu otwartym, nie ma ludzi, którzy nie mają słabych punktów, którzy nie popełniają błędów. Ariane też takie robi i tutaj jej teraz jakby zadaniem jest to wykorzystać, znaleźć te słabe punkty, wykorzystać je w czasie walki. Mówi, że trenowała bardzo ciężko do tej walki, no i jest przekonana, że na pewno to będzie świetny spektakl.
Co w Argentynie mówi się o polskim albo europejskim MMA? Jaka jest świadomość, powiedzmy, MMA tutaj, tego europejskiego tam?
Se habla en Argentina sobre MMA en Europa, en la Polonia, si el fan tiene la conciencia que es tan popular aquí.
En Argentina no sé si tienen la conciencia de qué tan popular es, pero desde que apareció mi cartel del evento, tuve muchos fans, mucho más se acercaron a preguntar y tuvo más repercusión mi imagen, así que estoy muy feliz por eso también.
No prawda jest taka, że wcześniej w Argentynie jakby ludzie nie mieli tej świadomości, jak to jest tutaj rozwinięte, jak jest popularne. Natomiast jest bardzo szczęśliwa Silvana także z tego powodu, że troszkę ona się przyczynia do tej popularyzacji, bo od momentu, kiedy ogłoszono, że będzie tu walczyła, dostaje mnóstwo pytań od swoich fanów, jak to wygląda, co to za event i też za jej pośrednictwem troszkę ta popularność europejskiego MMA i KSW w Argentynie rośnie.
Ta walka będzie przypominała trochę mecz Argentyna-Brazylia piłkarski, wymiany ciosów non-stop?
Ta lucha va a ser como un juego de fútbol contra Argentina contra Brasil.
Es exactamente igual, así lo ven los argentinos siempre, nunca quieren perder con Brasil, así que va a estar bueno, va a estar bueno.
Coś w tym jest, bo niezależnie od sportu, od pola rywalizacji, dla Argentyńczyka najgorszą rzeczą przegrać z Brazylijczykiem, więc to może rzeczywiście tak wyglądać.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.